Pulpety z indyka w sosie pomidorowym świetnie sprawdzą się na rodzinny obiad. Są delikatne, soczyste, a dzięki dodanej kaszy bardzo miękkie. Pulpety przygotowuje się dosyć łatwo i szybko. Polecam ten przepis do wypróbowania, a po inne zapraszam Was oczywiście na mojego bloga w w w kropka talerz pokus kropka t v. Do zmielonego mięsa indyka dodaję kaszę mannę. Wbijam jajko, dodaję sól, pieprz i tymianek. Ale mogą być inne zioła lub szczypiorek, koperek czy natka pietruszki. Łączę składniki i przez kilka minut je wyrabiam. Do garnka wlewam teraz pomidory. Blenduję je. Dolewam wodę i doprawiam pieprzem i solą. Wciskam też czosnek i dodaję jeszcze łyżeczkę lub dwie tymianku. A na koniec wlewam mleko. Sos się gotuje, a w międzyczasie z mięsa formuję małe pulpeciki. Najlepiej robić to wilgotnymi rękami. Pulpety są wielkości mniej więcej orzecha włoskiego. Kiedy sos się zagotuje, wkładam do niego pulpety. Delikatnie mieszam, aby wszystkie były przykryte sosem. Gotuję je pod przykryciem około dwudziestu pięciu minut. Ugotowane pulpety wyjmuję z sosu. Jeśli jest zbyt rzadki, to można go jeszcze chwilkę podgotować, aby zgęstniał. Pulpety podaję z ryżem i dużą ilością sosu. Polecam ten przepis, a po inne zaglądajcie na w w w kropka talerz pokus kropka t v.